Kiedyś mój współpracownik poszedł na ślub swojego najlepszego przyjaciela. Miało być idealnie. Panna młoda ustaliła jeden jasny warunek: żadnych orzechów w jedzeniu. Kilku gości, w tym druhna, miało zagrażające życiu alergie, więc nie chodziło o preferencje, tylko o bezpieczeństwo. Na początku wszystko wyglądało świetnie. Ceremonia była piękna, a przyjęcie ruszyło bez problemów. Ludzie śmiali się, pili, bawili. Potem podano przystawki. Druhna spróbowała czegoś i po chwili zrobiła się blada, spanikowana. Powiedziała komuś, że zaczyna się dusić. Zapanował chaos. Ktoś pobiegł po jej EpiPen, ale zastrzyk nie zadziałał. Jej oddech się pogarszał, a panna młoda płakała, próbując ją pocieszyć w oczekiwaniu na karetkę. Goście gorączkowo próbowali ustalić, co się stało. Okazało się, że w jednym z sosów były orzechy. Początkowo sądzono, że to błąd lokalu, ale chwilę później jedna z kelnerek podeszła do kierownika sali, wystraszona, niemal płacząc. Nachyliła się i szepnęła mu coś na ucho. On tylko spojrzał na druhnę, potem na pannę młodą i zbladł. To nie był przypadek. Ktoś ją celowo otruł. Okazało się, że jedna z byłych współpracownic druhny, obecna na weselu jako osoba towarzysząca, celowo wlała sos z orzechami do półmiska, wiedząc, że druhna ma silną alergię. Zrobiła to z zemsty za dawne konflikty w pracy. Zatrzymano ją jeszcze przed końcem wesela. Druhna nie przeżyła. Panna młoda do dziś nie obchodzi rocznic ślubu. Ten dzień już zawsze będzie dla niej rocznicą śmierci przyjaciółki.